Cześć, witajcie w ostatnim już odcinku z tych trzech multipacków, które kupiliśmy. Miejmy nadzieję, że najszczęśliwszym. Mówię, niestety jeszcze w innych sklepach nie byłem. Będę, jak coś na grupie oczywiście, będę Was informował o tym wszystkim. Jeżeli coś się uda mi zakupić, oczywiście będziecie o tym wiedzieć. Pierwsze co na grupie. No i dobra, i lecimy. Dziś też pojedyneczek. Pojedynki się fajnie robi. Tu mamy znowu napastnika. Mówię, sami napastnicy byli z przodu. Mamy. Co postawimy? Ktoś co tam stoi. Nie wiem nawet, jak to wygląda, ale zobaczymy w odcinkach, jak to wrzucę, bo to nagrywam wszystko jednego dnia. I lecimy. Co mamy? Napastnik i napastnik. Może być ciekawie. Jest Kylian Mbappé. Ciekawe, ile będzie warty Kylian i kto będzie z tyłu. No i jest Vinicius Junior. Czyli niestety nie miałem szczęścia do Barcelony. Wziąłem Przemek na grupie, trafił dwóch zawodników Barcelony, ale ciekawy pojedynek. O, to jest typ po prostu na finał, na następny mecz Ligi Mistrzów, który odbędzie się chyba w środę. Tak, w środę chyba grają. Real właśnie z PSG. No i Real zaczyna z grubej rury. Mamy 1-0 dla Realu. Depay, Jones. Jest Haaland, top defender. I jest Idol Hummels. No tutaj będzie fajny pojedynek. Na pewno ciekawy. No ale zobaczymy, co tu się okaże dalej. Chiesa, Diallo, Araujo. Trzy karty specjalne. Liverpool kapitan. Jest PSG, patrzcie. 1-1 i Llorente. Czyli przy takim wyniku, no, awansuje obecnie PSG. W pierwszym meczu było 1-0 dla Paryżan. Tu znowu Davis, Rabiot, Bernardo Silva i znowu trzy karty specjalne. Kapitan od 2010.
Naprawdę nie był Buffon wcześniej kapitanem? Nie wiem, musiał to zweryfikować, jak to jest dokładnie. Manchester City oraz Kimmich. No coś tych rarek nie widzę. Widzę, inni mieli lepsze szczęście. A otwórzmy na razie. W tym otworzymy tak. Zobaczymy, czy to da nam szczęście. Juventus i logo PSG. No i PSG już jest naprawdę blisko kolejnej rundy. Mamy Correa, Pedri, Sergio Ramos na 3-1. I ostatnia saszetka i tu będzie chyba rarka. Z tego co się orientuję, to tu będzie chyba rarka. Tak, mamy rarkę. Dobra, czyli się udało. Pięknie. Jest chociaż jedna. Valverde na 3-2. Jeszcze królik mi zaczął karton gryźć. Niestety, ale przyniósł szczęście. Bo mamy w ostatniej paczce... Tadicia na rarce. Sygnaturę Tadicia. Dušan Tadić. Pięknie. Więc jest rareczka pierwsza. W pierwszych trzech produktach jest rarka, więc jest elegancko. No co wam mogę powiedzieć? Ładne te rarki są naprawdę. Mówię, fajnie jakby jeszcze dodali możliwość, że można trafić z prawdziwym autografem. W ogóle byłoby to eleganckie, ale mówię na przykład, że nie wiem, tam jedna na 2000 saszetek czy coś takiego. W ogóle, żeby była szansa, nie? No ale te Platinum chociaż dali numerowane niby, więc co wam mogę powiedzieć? Jest rareczka. Wam dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Zapraszam do następnego odcinka. I co wam mogę powiedzieć? Sub, komentarz oraz dzwoneczek i łapka w górę. I zapraszam na grupę. Trzymajcie się, siemanko, cześć.